Yo, hej, witajcie, jestem Igor, no i witam was w dzisiejszym drugim odcinku z Brawl Stars. Jak widzicie, w poprzednim odcinku z moim kolegą trafiłem Janetkę. Bardzo fajny zadymiarz. No ale teraz musimy zrobić misję do Penny. Więc wybieramy Penny. Penny. No i gramy w trybie solo. Taki tam luźny gameplay nagraliśmy, fajna skrzyneczka była, a teraz właśnie tutaj zarabiamy sobie punkty na kolejną skrzyneczkę i myślę, że wbiję na tym odcinku aż dwie skrzyneczki i tylko... Chwila, bo ja tu mam fajta. Mi się tak wydaje, że ja Penny nie umiem grać. Bo tak naprawdę to nie umiem grać nią. Już mi lepiej Janetką idzie, którą gram dopiero pierwszy raz. Więc no, wiadomo, że Penny tam nie idzie mi gra. Uwaga, uwaga, pa, pa, pa. Wiedziałem, że takie coś można zrobić, ale nie przeliczyłem dokładnych obrażeń i dobra, leży. Po prostu trzeba umieć grać danym brawlerem, żeby wykonywać nim misję. A oczywiście ja Penny nie umiem grać, więc no średnio z tymi misjami. Ale no mam chęci na skrzyneczki, no więc muszę powykonywać misję. Spadaj, Rosa. O nie! A, czemu przestałaś się ruszać? Ile ty masz IQ? Powerful ta wieżyczka. I W? Jest. Trafiony. Zatopione tak zwane. Dobra. Cyk, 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 cyk. O, dzień dobry! Ale się wybili. Ale się wybili. I dużo obrażeń nawet zadanych. Nie no, żartuję, to było cholernie mało obrażeń. Znaczy, póki tak, ja bym nie chciał do końca dobijać wszystkich wrogów, tylko dać im się uleczyć i na nowo ich bić. No bo wiadomo, że no, misja na tym polega, żeby po prostu zadać obrażenia Penny. Wiecie, jako Penny, co nie? Jest trzeba, co nie? W ogóle ciągle przypominam o naszym klubie Mata jest fajny. No, zapraszam was do niego. Tam już jest 3 członków. Więc no. Polecam dołączyć, dobry klub. Możecie nawet z nami pograć, kiedy nie ma odcinka. No, <laughs> to chyba najważniejszy powód. I tu mamy Sama. Samym dawno nie grałem. Chociaż uwielbiam tego brawlerka. To bardzo długo nim nie grałem. Okej, dostał. Nie wiem, czemu ten Sam gra tak słabo dyskretnie. Ja poczekam przy jego rękawiczkach. On powinien chcieć po nie wrócić. Ja tutaj go rozwalę w tym czasie. Bo to są jego rękawiczki. Tylko nie mogę tak dokładnie przy nich stać. Wiedziałem sam. Bo on jak je przyciągnie, To ja będę miał problema. Wiem, gdzie jest. Ruszył się tutaj. No nie dostał. Kurde, jest obtoczony przez nas. Bo tutaj wieżyczka, tutaj ja. Ja go raczej od tej strony zajdę, bo tutaj będę... To gdzieś podziały się te dalekodystansowe... O nie, on poszedł po łapki, on poszedł po łapki, on poszedł po łapki. Ma łapki, ma łapki. Wiem, że je ma właśnie. Bo tam ulta było widać. Cyk. On najwyraźniej nie ma znaczy star powerka, bo się nie leczy. Jak je podnosi. Dobra, cyk. Nie! Kurde, nie! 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 Iś! Iś! Dobra, nieważne. 8 puch to i tak dobrze. Uff, fajnie. Nie fajnie. Fajnie, nie fajnie. Że akurat mi się sam trafił. A te obrażenia to ja chyba w życiu nie zrobię. Szybciej już mi ten się uda zagrać 16 razy ponownie. Edgar dostał drugą bombę. Trzeciej bomby nie dostał. Trzeciej znowu nie dostał. Nie no! Mój I'm Rip! No jeszcze Max, która ma 4 pociski w magazynku. Edgar ją zaskoczył. Mam szansę na tego Edgara. Nie! Nie! Jestem już, widzowie. A. Jestem, ale mnie internet złapał szlak, co nie? Każdy wie. Cyk, cyk, cyk. Co się dzieje? Pyk. Już za to trochę grałem tutaj bez was tą Penny. I naprawdę nią słabo idzie. 2 razy byłem w wielkim starciu, z czego teraz jestem drugi raz. O, proszę, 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 oby on chciał tu wejść. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Ja tu chciałem tylko wejść. Cyk. 6. Pęk. Dzień dobry. Jest! Pierwszy raz, pierwsze miejsce. Te Penny. Kiedy gram teraz? Uuu, chyba misja. O, nawet ten, 100 punktów. Jeszcze wystarczy, że 4 razy zagram ponownie i będziemy mieli kem dwie skrzyneczki. No to zrobię to już z wami. Trochę się męczyłem nad tym pierwszym, ale to tak by the way. Dobra. Lecimy. Pyk. Więc co? Mam nadzieję, że skoro dzisiaj nie będzie finału Ben 10 Wyprawa po moc, no to właśnie będą za to 2 odcinki z Brawla. Mam nadzieję, że to też jest takie wynagrodzenie. Za to ciągle przedłużany finał Ben 10 Wyprawa po moc. No, to 2 odcinki z Brawla.
Ta Nita. Ej, Nita, Nita, Nita. No, właśnie. W ogóle coraz lepiej mi idzie gra tą Belle. Znaczy, <laughs> Belle! Belle to ja umiem grać. Fajny zadymiarz. Janetka też jest fajna. Jeanette, oczywiście, że fajna. Przez ten Pay to win ult. Dobra, leży. Nie wiem, jak jej nie można trafić. Powinni to trochę znerfić. O, o! Penny. Tylko że słabsza. Albo nie, albo lepsza. Ona umie grać. Ivy, Jazz. W ogóle rzadko gram Jazzem, nie wiem, czy zauważyliście. No i leżę. Kurde. Ale dobra. Jeszcze parę rundek, no i będziemy... Jeszcze trzy i zagraj ponownie. Ej, to chwila. Czy mi wystarczy zginąć i kliknąć zagraj ponownie? Dobra, robimy to na nubsko. <laughs> Nie no, żartuję. Jakby nie nagrywał odcinka, to bym tak zrobił, ale nie. Jak nagrywa się odcinek, to trzeba grać w Brawl Stars. A nie ginąć. Ginąć. Chociaż się starać. Chociaż się starać wygrać. No właśnie, dobra. Belle. Ty mnie może zabijesz, co, Belle? Wiedziałem, że masz duży atak, ale tak. Ja nie chcę zginąć. Zginąć nie chcę. Ale jednak chcę. <laughs> W sumie to źle, bo tracę pucharki. W ogóle postaram się na ten odcinek włączyć komentarze, bardzo się postaram. Ale nie wiem, czy włączę. A jak uda mi się włączyć, to weźcie napiszcie, czy lubicie mecha skiny. Bo mi się bardzo podobają mecha skinki. Dobra, tutaj mnie nie powinien trafić. A jednak, ale tak. Leży. Nie leży. Czemu nagle te monetki się tak nie rozsypują? Stara Penny fajniejsza była. Dobra, jest to. Teraz mik. Miska. Miska. Nie! Leżę przez miskę. Dobra, dalej. O, jeszcze raz. I teraz mam już misję zaliczoną. Zarąbiście. Zginąłem przez głupią miskę. He, he. I to mam nadzieję, że nie myśli, żeby tutaj przyjść. Pozbierać sobie, nie wiem, Power Cubesy, naprawdę? Nita, weź mi nie zabieraj super pomysłu. Bo ja ci teraz spróbuję dojechać. O, The Surge. The Surge. Cyk, cyk. O. A w ogóle nie wiem, czemu niektórzy gracze nazywają się po Chinosze. O nie, o nie, o nie. Oh no, oh no, oh no, God, please, no, no. Dobra. Maksiara. Cyk.
Rzucam wieżyczkę w krzaka. Może tutaj będzie mi pomagać ta wieżyczka. No i leżę, dobra. Ale mamy dwie skrzynki. Jest pro. 31 i... Mamy? Mamy dwie! Łatwiutko. A mógłbym zrobić jeszcze trzecią? Mógłbym. A nawet cztery aż. Dobra, to widzimy się, kiedy to zrobię. Albo no niestety musiałem wam parę rzeczy pokazać. He, he. Albo wy się, kurde, mogłem pary wziąć. Bo na solo Barley jest taki słaby. Taki no wiecie, taki niefajny. O, Barley. Cześć mój bracie bliźniaku, którego właśnie niszczę. Niszczę cię. Iś, iś. Muszę zebrać Power Cubesa, zanim ta Nani mnie podjedzie. Cyk, cyk. Czemu tak dużo osób gra tym skinem retro Nani? Czy ten starodawna Nani? Czy ta początki internetu Nani? Czemu tyle osób nią gra? Cyk. Zamiast zwyczajną, nowoczesną Nani. A, bo ja leżę, okej. Dobra. Kit z tym. Wyjście, wyjście. Ale no muszę na pary zmienić. Na parki, na parki. Na barki! Barki! Mam nadzieję, że mi się nie trafi jakiś Barley do drużyny, tylko jakaś spoko. Czy ja coś mówiłem? Team Barley, kurde. Kurde, że Team Barley mi się trafił. Nie wiem, jak może się trafić komuś Team Barley. Wiesz, tak się nie da grać. Cyk. Nie! A ten Barley dodatkowo nie ma IQ. On nie ma tego czegoś szarego w głowie. O nie, no czemu? Czemu mi się trafił taki nieogarnięty teamate? O, dzień dobry, Jessico. Ale szelka kradziej jeden. O kurde. Aha, okej. Okej, okej. Nie. Ja nie gram z takim debilem ponownie. Nie gram z takim debilem ponownie. Dobra. Dalej, proszę, jakiś ból do drużyny czy ktoś. Jest Jackie! Dobra. Czyli jest szansa. Czy jest szansa? Ona pewnie ma teraz mnie za debila, że ja gram Barleyem. Ale no. Misja! Misje są ważniejsze od puchów. <laughs> Tymczasem osoby, które wbijają całą aleję. Coś ty powiedział? <laughs> Dobra. Trzeba trochę podjeżdżać, trzeba trochę podjeżdżać. O, dzień dobry, a kto tu się kryje? O, mój słabszy brat bliźniak. Dzień dobry. Cyk. O nie, Frankenstein!
Walę, walę, walę drinka wrogowi. Cyk, cyk. O nie. A bo on ma gadżeta, dobra. On ma gadżeta, a ja nie mam gadżeta. I co teraz? Dostał? Ty, ty. Ty no nie kryj się dłużej przede mną. Ja wiem, jak oni grają. Tym Barleyem. Podjechałem tam. Sargę de Sargę. Pod siebie to rzucam. Nie. Iś. Nie. Iś. Jest, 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 jest. Dużo? Mało tych obrażeń. Kurde. Bolek, Olek, Srolek. Brawl Stars. Drink. Tam widzę wróżkę, zębuszkę. Halo? Ha, ha. Ha, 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 ha. A, a, aha, a, aha, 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 aha. Olda, olda. Do herbatą żartuję. Dobra, lecimy. Nic nie ma, a druga? Nic nie ma. Nie cierpię. Nie cierpię. Otwierać nic nie mogę. O tak, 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 o tak. Nope. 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 I ostatnia, proszę, szansa, szansa. Szansy przeszłem na nie szansy. No.